Cześć kochani, w dzisiejszym filmie poruszę temat wyjazdu psa za granicę. Powiem Wam, jakie dokumenty musi posiadać i jakie warunki musi spełnić Wasz pupil, żeby wyjechać do innego kraju. Jak pewnie część z Was, która śledzi moje filmy, wie, że Alien ma już prawie 9 lat. Ja w Belgii mieszkam 5 lat, więc Aliena kupiłam, jak jeszcze mieszkałam w Polsce. Więc oczywiście przechodziliśmy te wszystkie procedury od A do Z i szukaliśmy informacji w internecie na temat tego, jak przewieźć psa do innego kraju. I tutaj chodziło o przewóz psa pod kątem zamieszkania, a nie pod kątem rekreacyjnym, bo to też jest poniekąd ważne. Pierwszą rzeczą, którą potrzebujecie do przewozu psa za granicę, jest oczywiście paszport. I pomimo, że mieszkamy w Unii Europejskiej i my osobiście takiego dokumentu nie potrzebujemy, żeby przemieszczać się pomiędzy państwami, dla zwierzęcia niestety, nieważne do jakiego kraju jedziemy w Unii Europejskiej, potrzebujecie taki dokument. Paszport można wyrobić oczywiście u weterynarza, nie jest to duży koszt. My płaciliśmy około 100 zł 3 lata temu, więc mogły się troszkę zmienić te koszty i oczywiście zależy też od weterynarza. Taki paszport jest ważny przez całe życie Waszego pupila, więc jeżeli go wyrobicie raz, nie musicie już zmieniać tego paszportu po paru latach. W paszporcie macie podane wszystkie dane zwierzęcia, z którym podróżujecie, rasę psa, datę urodzenia, możecie nawet załączyć zdjęcie. Oczywiście nie jest to wymóg obowiązkowy, Alien takie zdjęcie posiada. I w takim paszporcie znajduje się cała lista szczepień, które pies otrzymał. Macie tam wyraźnie zaznaczone daty, więc jest to dokument, który potwierdza, że Wasz pies może odbyć podróż do danego kraju i może wyjechać za granicę. Kolejną rzeczą, o której trzeba pamiętać, jest wszczepienie chipa psu. Alien takiego chipa ma po lewej stronie szyi i jest on wyczuwalny pod palcami, więc czasami jak go miziam, to czuję takie lekkie zgrubienie. Podobno to psa nie boli, jest to na zasadzie, wygląda to troszkę jak zastrzyk, więc nie jest to bolesny zabieg dla psa, natomiast w takim chipie znajduje się bodajże 15-cyfrowy kod, który później jest w stanie zlokalizować psa. Jeżeli Wam pies ucieknie, jeżeli coś się stanie, to wtedy można takiego psa... Alien, zdecyduj się. <laughs> Już Wam pokażę, jak Alien siedzi. To jest jego ulubiona pozycja. Ulubiona pozycja na kolanach. <laughs> Dodatkowo trzecim czynnikiem, który jest obowiązkowy przy podróżach psa, jest to oczywiście szczepienie na wściekliznę. I tutaj najważniejsze jest to, żeby pies był zaszczepiony wcześniej, ponieważ jeżeli się okaże, że jest to pierwsze szczepienie psa na wściekliznę, bądź przerwa pomiędzy jednym szczepieniem a drugim wynosiła więcej niż 365 dni, pies musi przejść 21-dniową kwarantannę. Więc o tym należy pamiętać, że nawet jeżeli kupujecie szczeniaczka w Polsce, chcecie go wywieźć za granicę, niestety nie jesteście tego w stanie zrobić w przeciągu paru dni, więc tutaj musicie wziąć pod uwagę ten okres kwarantanny, który wynosi 21 dni. Oczywiście jeżeli pies był wcześniej zaszczepiony i później tylko kontynuujecie te szczepienia co rok, nie przerywając tych 365 dni, wtedy jak najbardziej możecie wyjechać z dnia na dzień z psem za granicę. Więc to są takie trzy podstawowe czynniki, które należy spełnić podczas podróży z psem po Europie. Oprócz tego każdy kraj ma dodatkowe wymagania, dodatkowe obowiązkowe szczepienia, więc tutaj należy sprawdzić już w danym kraju, które szczepienia i jakie czynniki musicie spełnić, jeżeli chodzi o podróż z psem. W dodatku część krajów europejskich nie akceptuje pewnych ras, więc jeżeli posiadacie psy rasy typu Amstaff bądź jakiekolwiek inne rasy, które są wpisane na listę ras niebezpiecznych, w niektórych krajach te rasy nie są akceptowane i niestety nie będziecie mogli wjechać do danego kraju z tym psem. W dodatku w niektórych krajach, na przykład w Szwajcarii, jest zakaz wwożenia psów, które miały obcięty ogon lub podcięte uszy. Więc w naszym przypadku, gdybyśmy chcieli wyprowadzić się do Szwajcarii, mielibyśmy problem z zabraniem aliena, ponieważ alien nie posiada ogonka. <laughs> Alien się chyba przejął tym, że nie może pojechać do Szwajcarii. <laughs> Oczywiście można złożyć wniosek i ubiegać się o indywidualne rozpatrzenie sprawy, więc na pewno zdarzają się jakieś wyjątki, gdzie takiego psa będziecie mogli wwieźć do danego kraju. Natomiast jeżeli chodzi o takie procedury, nie dotyczy to psów, które podróżują na wakacje. Jeżeli chodzi o inne szczepionki, tutaj już należy sprawdzić do danego kraju, do którego się wybieracie, bądź może zapytać weterynarza, może weterynarz posiada takie informacje. Wtedy będziecie musieli wykonać dodatkowe szczepienia przed przyjazdem psa do danego kraju.
Jeżeli chodzi o szczepienia, nagram Wam oddzielny film na ten temat w przyszłym tygodniu, ponieważ jest pewna kwestia, którą chciałabym poruszyć odnośnie szczepień psa, więc to już temat na kolejny tydzień. <laughs> Oprócz tego jest też rubryka, którą należy wypełnić przed wyjazdem za granicę i dotyczy ogólnego stanu zdrowia Waszego psa. Lekarz weterynarii musi Wam podbić pieczątkę, że pies nadaje się do podróży i nie ma żadnych przeciwwskazań. Dodatkowo planując podróż za granicę z psem, musicie pamiętać o tym, że pies w samochodzie musi być zabezpieczony, czyli nie może mieć dostępu do całego samochodu, biegać po całym samochodzie, musi mieć wydzieloną strefę i albo posiadać klatkę, w której jest przewożony, albo jakiś kojec, bądź przypiąć go pasami, bądź tak jak w naszym przypadku mamy specjalną matę ochronną do samochodu, która tworzy taką jakby kołyskę i alien siedzi właśnie tam w tej macie. Jest to komfortowe dla nas, komfortowe dla psa, ponieważ nie wpada w te dziury pomiędzy siedzeniami. I w przypadku kontroli policji, policja również ma prawo sprawdzić, czy w odpowiedni sposób przewozicie psa. Jeżeli nie jest on zabezpieczony, możecie dostać mandat. Oczywiście my podróżujemy z psem dość często za granicę i to jeździmy nie tylko do Polski, jeździmy bardzo często do Niemiec, do Francji, na różnego rodzaju wycieczki. Za każdym razem oczywiście upewniam się, że mam wszystkie szczepienia, mam wszystkie pieczątki podbite. Natomiast jeżeli chodzi o kontrolę, nigdy nam się takowa nie zdarzyła. Ale to też zapewne dlatego, że nigdy nas nie skontrolowali. Przypuszczam, że jeżeli zatrzyma Was policja na granicy bądź w jakimś innym kraju i jeżeli kontrolują Was, skontrolują również psa. Więc upewnijcie się zawsze, że macie wszystko ze sobą zabrane i wszystkie dokumenty poprawnie wypełnione. Jeżeli się okaże, że wyjedziecie za granicę, co niestety też mi się zdarzyło, zresztą kręciłam film z tej wycieczki, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zachęcam do oglądnięcia. Pojechaliśmy do Francji zwiedzać Etretat, miejscowość nadmorską, i zapomniałam paszportu Aliena. I w tym przypadku zaczęłam się zastanawiać, co tak naprawdę się stanie, jeżeli złapie nas policja. I odpowiedź jest taka, że jeżeli złapie Was policja, nie posiadacie dokumentów psa, nie posiadacie jego paszportu, zabierają psa na kwarantannę. <laughs> Więc musicie opłacić mu kwarantannę, trzymają go przez kilka tygodni, ewentualnie musicie dostarczyć jak najszybciej papier, że był szczepiony i przedstawić jego dokumenty.
Więc oczywiście jest to do zrobienia, natomiast po co dodatkowo przysparzać sobie kłopotów i stresu. Także lepiej po prostu sprawdzić wszystko przed wyjazdem i mieć w gotowości w razie kontroli policji. Dobrze, kochani, dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Alien był troszkę niespokojny, ciężko strasznie się z nim kręci filmy. <laughs> Jest raczej bardzo nieśmiały, więc unika kamery i obiektywów. Nie lubi nawet, jak mu się robi zdjęcia. Więc jest to bardzo nieśmiały bokser, <laughs> ale dziękujemy Wam za oglądanie i do zobaczenia za tydzień.